Kiedy się czyta Ewangelię według świętego Marka, to jest fragment z końca dwunastego rozdziału, to można ze zdumieniem odkryć, że to jest właściwie ostatnia nauka, jaką Jezus wygłosił publicznie. Po tym fragmencie, który dziś przed chwilą usłyszeliśmy, Jezus jeszcze tylko karci, publicznie upomina faryzeuszów i uczonych w piśmie. Potem jest trzynasty rozdział, kiedy opowiada o końcu Jerozolimy, o końcu świątyni, o końcu świata, ale już tylko swoim uczniom, tylko apostołom. I czternasty rozdział to już jest ostatnia wieczerza. A więc ten fragment, którego dziś wysłuchaliśmy, to jest ostatni fragment, ostatnie publicznie wypowiedziane słowo Jezusa właściwie. Jego ostatnia publiczna nauka. Na koniec całego dzieła głoszenia Jezusowi zależy, aby pokazać tym, którzy Go słuchają, aby im podpowiedzieć, żeby poszukali w Nim, żeby spróbowali dojrzeć w Nim kogoś więcej niż tylko zachwycającego człowieka. Kogoś więcej niż tylko e, takiego Mesjasza, takiego Zbawiciela, jakiego się spodziewali, na miarę swoich wyobrażeń, na miarę swojego pojmowania, rozumienia. Oni się spodziewali, że Mesjasz, Zbawiciel, którego Bóg przyśle, to będzie syn Dawida. Nie chodzi tylko o to, że on będzie pochodził rzeczywiście z rodu, z krwi króla Dawida, najlepszego z królów, jakich miał Izrael, ale że będzie spadkobiercą Dawida, który zbudował królestwo Izraelowe, który zbudował jego potęgę, który był kojarzony jednoznacznie ze złotym wiekiem Izraela. Jezus pokazuje, podpowiada, że jest kimś więcej. To jest też jakaś podpowiedź dla nas. To jest, to słowo nam stawia kilka pytań. I pierwsze pytanie brzmi pewnie, czy mojemu Bogu, do którego dziś przyszedłem na Eucharystię, aby mnie nakarmił, któremu dziś oddałem moje grzechy, może w sakramencie spowiedzi, z którym się dzisiaj spotykam w modlitwie, czy mojemu Bogu wolno być Bogiem? Czy mój Bóg to jest rzeczywiście ten, któremu ja mówię, to Ty tu jesteś Bogiem? Była kiedyś taka reklama Ikei, nie wiem, czy pamiętacie, w której puentą było to, że tam teściowa, zdaje się, mówiła do Kleopatry, królowej Egiptu, to twój tron, to ty tu rządzisz.
Czy ja jestem gotów dzisiaj na serio to mojemu Bogu powiedzieć? A to jest Twój tron, Boże. To Ty ostatecznie decydujesz. Tak, ja mam swoje marzenia, pragnienia, pomysły na moje życie. Chciałbym, żeby się wydarzyło to, tamto, tego bym wolał uniknąć. Ale to Ty jesteś Bogiem. Niech się dzieje Twoja wola, prowadź mnie tak, jak Ty uważasz. To jest pytanie, które Słowo Boże co jakiś czas nam przynosi. Bo mamy w sobie wszyscy chyba tę pokusę, żeby Pana Boga próbować przykroić do miary swoich wyobrażeń i oczekiwań. Drugie pytanie, które to słowo niesie, to pewnie pytanie, czy ja jestem gotów w ludziach, których spotykam na co dzień, widzieć coś więcej. To pięknie widać w tym pierwszym czytaniu dzisiaj. W liście, który Paweł apostoł pisze do Tymoteusza. To jest drugi list do Tymoteusza, a więc ostatnie pismo świętego Pawła, jakie po nim zostało. List pisany już z więzienia, niedługo przed egzekucją, do człowieka, którego nazywa na początku tego listu swoim umiłowanym dzieckiem. Paweł doprowadził Tymoteusza do wiary, do chrztu. Tak mocna była relacja między nimi, że choć nie byli spokrewnieni, Paweł pisze do niego: moje umiłowane dziecko. I mówi mu to, co słyszeliśmy. Ty poszedłeś śladami mojej nauki, sposobu życia, zamierzeń, wiary, cierpliwości, miłości, wytrwałości. Trwaj w tym, czego się nauczyłeś, co ci powierzono, bo wiesz, od kogo się nauczyłeś. Ale zaraz potem w tym samym zdaniu właściwie Paweł mówi: i znasz jeszcze Pisma Święte. To jest jedno. Tymoteusz zna Pisma Święte od dzieciństwa. To Pisma, słowo, w którym się objawia Bóg. Ale z drugiej strony Ewangelią, Słowem Bożym dla Tymoteusza w jego życiu stał się Paweł. Czy ja jestem gotów człowieka obok mnie przeczytać jako kartę Ewangelii dla mnie, kartę Dobrej Nowiny? Czy ja się spodziewam tego po człowieku? Czy ja próbuję to w nim dojrzeć? Czy ja wierzę, że Bóg może chcieć mi coś powiedzieć przez człowieka, który jest koło mnie? I ostatnia rzecz, którą to słowo nam podpowiada. Zobaczcie, Jezus jak ma powiedzieć o tym, kim jest. Jak ma to jakoś zasugerować swoim słuchaczom, podpowiedzieć, zachęcić ich do poszukiwań, do pozmagania się z tym pytaniem. Jak ma opisać siebie, to sięga po słowo Pisma Świętego, Starego Testamentu, Psalmów. Bo to jest fragment z Psalmu, ten, który Jezus cytuje. Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mej prawicy. W tym świecie, który nam dzisiaj próbuje powiedzieć, możesz być kim chcesz, kim chcesz, to jesteś. Jest tak, jak uważasz właśnie i jest też tak, jak ty uważasz. Ty masz rację, ty masz rację.
I ty też masz rację. Każdy ma swoją prawdę, każdy ma prawo decydować, co jest dobre, a co złe według niego. W tym świecie, w którym się tak łatwo zgubić, w którym tak łatwo zacząć nosić w sobie nie swoje pragnienia, nie swoje tęsknoty, nie swoje głody, nie swoje przekonania. Czy ja pamiętam o tym, że ostatecznie prawdę o mnie zna Bóg i ona jest u Niego, bo On zna moje serce do głębi, do takiej głębi, do której ja nawet jeszcze swojego serca nie przeniknąłem. Czy ja szukam prawdy o sobie u Boga? Czy szukam jej gdzie indziej? Może u ludzi, może, nie wiem, w komentarzach na Facebooku, w mediach społecznościowych, w tym, co mam na sobie, w tym, jakim samochodem jeżdżę, w tym, ile zer się okrągli na moim koncie, w tym, czy sąsiadka pierwsza mówi mi dzień dobry. Czy szukam tej prawdy o sobie, o swojej wartości, o tym, kim jestem u Boga? Liczny tłum chętnie go słuchał, mówi na koniec dzisiaj Ewangelia. Ale nie idzie o to tylko, żeby posłuchać tego słowa, albo żeby się zmierzyć z tymi pytaniami, które ono przynosi. Czy Bogu wolno być Bogiem w moim życiu? Czy człowieka obok jestem gotów przeczytać jako kartę Ewangelii? Może trochę poobrywaną, przybrudzoną, czasem nieczytelną, ale jednak kartę Ewangelii, którą Bóg mi daje. I gdzie szukam prawdy o sobie? Czy szukam jej w Słowie Boga, w tym, co On o mnie wie? Amen.